<laughs> Korbotronik tak zwany.
Nie chciałem tego zrobić. Tree. Sosna.
A już jednym cięciem masz już całe drzewo rozchupane, tak?
Nie, dwóch. Jak, jak, jak...
No to... No tak, ścinasz i, <laughs> ścinasz i później tak, nie tak, nie tak jak w Strand Deep, gdzie musisz to ciąć przez pół dnia.
Je... <laughs> Akurat to nie.
Mhm.
Akurat to nie. A, bo to jest early access. I tu masz maple syrup, poutine, energy, anxiety.
To jest early access. Mhm.
Anxiety to jest lęk, energy to jak jest w, w My Summer Car.
Mhm.
Um,
Energy. <laughs> Sleep, tak?
no, sleep.
Szpanie.
I poutine to jest jedzenie, co nie? Ale na start wszystko masz w lodówce, jak My Summer Car.
Mhm. Tam w My Summer Car chyba nie masz za wiele w lodówce, nie?
Nie, ale mogę, mogę wam pokazać, ile tu mamy w lodówce.
Mhm. Pokaż widzom, ile mamy w lodówce. O kurde! Masz nawet bimberek.
Nie, to jest maple syrup.
A maple. <laughs> A, syrop klonowy.
No, jak w Kanadzie.
A to wiesz, że ten holenderskie stroopwafel to są też właśnie z syropem tym samym klonowym? To jest, są wafle z syropem, syropem klonowym.
Ale wiesz, że można w tej grze też sobie robić sam syrop klonowy i go też sprzedawać.
Sam syrop klonowy? A podlimpiany jesteś czy nie?
Więc nie.
Nie, nie, by to, nie, będzie, nie będziemy mogli tego filmu puścić jako, zaznaczyć jako, że jest dla dzieci, syneczku.
To, e, jak i może i, i można i można mm, no i można jeszcze sprzedawać e, e, maple wine, czyli ten, no,
Bo tutaj są brzydkie słowa. <laughs> Mhm. Wino z syropu klonowego? Mhm. A dobre jest?
znaczy nie wiem, nigdy nie próbowałem tej metody.
Syneckowy. I tak, i to tniesz jeszcze raz, czy takie kawałki po prostu wrzucasz na traka?
Długie? Krótkie. Takie kawałki po prostu.
Wrzucasz na traka.
No.
Poka. Co ty dajesz?
No.
A, to ten, to nie jak w My Summer Car górka rośnie, tylko to są prawdziwe fizyczne te. Ja ci mogą, jak jedziesz, to ci mogą na drodze wypaść?
No.
Tak?
Dach.
To musisz po, albo powoli jechać, albo ten.
Mogą ci wypaść. No albo, albo szybko jechać. Ja jeżdżę zawsze na czwartym biegu.
A do tego musisz paliwo uzupełniać, czy nie? Czy unlimited?
E, musisz.
A jak cały kawałek wrzucisz, to co się stanie?
Całkowa... Co?
No nie potniesz tego, tylko cały kawałek na traka wrzucisz.
To nie sprzedasz.
A nie sprzedasz, tak?
Mm-mm.
Musi być pocięte.
No, jak, jak w Mesomarkach. Tylko tu, tu, tu nie ma, e, że tak, ale to jest bardziej realistyczne.
No tak, bo jak ładnie układasz, to więcej zmieścisz.
No, albo można tak rzucać.
I możesz zawsze sprzedawać? To jest jedna, jedyna twoja praca, czy masz więcej prac w tej grze?
E, masz więcej. Jak trzeba sprzedawać sierp klonowy i, i Maple Vine i jeszcze inny tam. Wygrać wyścigi, dodali rally i inne rzeczy.
Mhm.
Ale tu to jest limitowane e, ten, bo on ma taką półkę na, na Firewood, co nie?
No a ten, a ten, ten co sprzedajesz ma limitowane to jej wejście, tak?
Tak, limitowany, że nie możesz grindować sobie e, e, pieniądze, czyli, czyli tak e, w kółko i w kółko zarabiać, tylko jest limitowane codziennie, co nie?
Co znaczy grindować, powiedz widzom. Mhm. Mhm.
Od ósmej rano on się otwiera.
Mhm.
Znaczy to jest nasz brat, więc. Talk to Francis. I to jest tak, jakby w matematyce to jest e, plus cztery plus cztery cały czas, bo jak zawieziesz e, trzy z tych kawałków, to będzie osiem, e, osiemnaście, osiemnaście, no, mm, dolarów.
Mhm.
Ile to do, osiemnaście dolarów na euro albo złoty?
No, euro jest w granicach blisko jednego, jeden dziesięć, więc osiemnaście dolarów to jest jakieś siedemnaście euro, a na złotych osiemnaście dolarów to będzie jakieś siedemdziesiąt złotych.
Aha. siedemdziesiąt? siedemdziesiąt. Okej, więc jakby to była polska gra, to, to było siedemdziesiąt złotych i mógłbyś już kupić sobie e, kiełbaskę.
Takie <laughs> kiełbaskę śląską na grilla. Tak?
No.
No dobrze.
Raczej już jest full. E, I po prostu jak załadujemy te ostatnie kawałki, jedziemy do Francisa i jedziemy na stację benzynową.
Mhm.
Z tym, z gazkami, czy nie? I to możemy odczepić i możemy jechać.
I tak, i teraz jedziesz pełnym gazem, ciśniesz dzidę na, na odcięciu, tylko...
Na czwartym biegu.
O kurde.
Tu jeżdżą też samochody.
Ale to musisz ładnie jechać, bo widzowie patrzą.
Nie, nie trzeba.
A znasz tą drogę?
No.
O, Wojciech!
Znam tę drogę. Jakby masz tu stenda i możesz po prostu selować.
A to czemu połówkę tylko zeselowałeś?
Nie, bo trzeba na to zielone cośko jechać.
Jesus. A tyłem teraz musisz, tak?
No teraz muszę tyłem. Więc trzeba mieć prawo jazdy na to.
Tak, ładnie cofa, cofasz. Mhm.
Bum. I, i teraz mam trzysta.
Mhm. I co możesz kupić za te trzysta dolarów?
trzysta, co nie? Eee, części? To jest nasz brat Francis.
Siedzi jak wujek w My Summer Car.
Asti que j'ai hâte à l'été.
Damn, I can't wait for summer to come.
Moi, tous les fins de semaine, je suis parti camper.
Each weekend I go camping for sure.
Mhm.
Co nie?
Mhm.
Jakby i masz tu friendship, ma, ma, mama. My beloved mama. Older brother. Kales. Ka, ka. I jak on ma, jak masz dwadzieścia pięć z nim friendship, to zbuduje ci garaż.
Jak z tym masz dwadzieścia pięć friendship, to on ci zbuduje z garaż. Ile bierze za te budowanie garażu?
Czy nie, nie, nie. Czy on ci nie płaci?
Czy ty mu nie płacisz?
Nie, tylko trzeba wejść fire
A, jak masz z nim friendship, to ci zbuduje garaż. Za, za frajer. Za, znaczy za darmo.
i, i ja tylko musisz tu dać firewood, co nie?
Aha.
I to wszystko. I ma...
Okej, czyli ty mu dajesz taki handel wymienny, tak zwany. Ty dajesz firewoods, a on ci buduje garaż za to.
Tak, taki handel. No. Ok.
Wojciech!
Będziemy czwartą. Let's go.
Ślizga się ten trak.
Co? Nie.
A nie jeździsz z kamery jak prawdziwy kierowca?
Co? Nie, bo mi tak lepiej.
Ło, Wojciech, jaki poślizgi, ty.
Umiem driftować. Można tu też w grze driftować, więc.
Wojciech!
Co? I tu też można dostać mandat.
No właśnie, bo chyba...
Za osiemset, za osiemset dolarów.
No osiemset dolarów, a masz trzysta, to pójdziesz do więzienia.
Nie, tu nie ma więzienia akurat.
Tu zawsze stała policja, nie zawsze stoi policja. Tu, co nie?
Mhm. Mhm.
I jak chcesz siedemdziesiąt.
A ile tu jest limit prędkości? W mieście siedemdziesiąt?
No.
Co ty gadasz?
Prawda.
A to jest bar jak w My Summer Car, że żule się biją, czy nie?
Mm, nie. Ale można pić wine.
Co to jest peach wine?
Pić!
A pić, pić wine. <laughs> Pić wino.
No.
Okej, <laughs> okay, pić wine.
Aż, aż się wyżygasz.
<laughs>
Najlepiej, żeby po prostu zrobić tak.